Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj trochę dzikie buildy, mianowicie będzie coś z młotkami i już wam tłumaczę, dlaczego dzikie. Zobaczcie sobie na młotki. Młotki znajdują się tutaj za mieczykiem, w drzewku, o w tym miejscu. I teraz tak, młotki to ogólnie to jest broń PvP, ale nie taka, żeby się pobić 1 na 1, tylko taka albo na przykład jako wsparcie drużyny, albo ZVZ, na przykład Kłoda, tam się opiekun Gaju nazywa po polsku, czy Hand of Justice. To są takie typowe podfighty z ZVZ bądź small scale. Na przykład Thumbhammer to jest taka rączka. Zaraz wam pokażę, bo on też... <laughs> Wybrałem sobie dwa młotki i on jest tym drugim, tym gorszym według mnie, ale jeszcze się nadaje do, powiedzmy, robienia solodangów. Ten młotek jest głównie chyba wykorzystywany w Hellgate'ach dwójkowych. 2 na 2. No, ostatnio go w sumie mniej widziałem, ale kiedyś był bardzo mocno w mecie. Teraz można też nim grać, no ale już powiedzmy, że takie zastosowanie ma. Pozostałe młotki, te trzy, no to takie 5 na 5 Hellgate'y czasem widuję, a tak to poza tym chyba w ogóle. A te podwójne młotki to były ostro w mecie Hellgate'owej, teraz w sumie to nie wiem. Chyba jeszcze są, czasami się zdarzają, ale chyba już troszkę wyszły z tej mety. Ogólnie młotki teraz to nie do końca wiadomo, gdzie fejmić, tak wam powiem. I dlatego też spróbowałem dla was jakiś build ułożyć. No nie jest to jakieś złoto, no ale powiedzmy, że może być. Właśnie. I jest coś takiego, bo tutaj zapomniałem dodać, że będzie nam potrzebny skill, który jest odblokowany dopiero na 70. poziomie, także troszkę będziecie musieli domęczyć. To jest Iron Breaker. I ten Iron Breaker jest tutaj jako trzecie Q i jest bardzo fajny, bo zadaje obszarowe obrażenia. Dopóki go nie będziecie mieli, musicie się zadowolić, no chyba tym drugim po prostu. Ono będzie single target.
Tak, tym drugim Q trzeba będzie się zadowolić. Ale jak odblokujecie trzecie, to już to powinno dużo lepiej iść. W pierwsze, znowu tak jak na mackach, ten heavy attack. Tutaj tak naprawdę nie ma żadnego innego skilla, który by jakiekolwiek sensowne obrażenia zadawał. To wiadomo. I tutaj, jeśli chodzi o pasywkę, to na tym młotku konkretnie pozostałbym przy tym stunie. Ewentualnie jeśli będziecie mieli problem, to przywracanie energii, bo lifesteal wam kompletnie nic nie da, a efekty CC-ków niepotrzebne wam. Także to bym tak zostawił, a tutaj bym dał sobie albo przywracanie HP, albo many, to już zależnie, albo stun. Bo tutaj zobaczycie zaraz mechanikę tego młotka, ale zacznijmy od tego, można powiedzieć, prostszego. On jest według mnie gorszy, ale jest prostszy w obsłudze. Także oczywiście, peleryna Thetfordu, jak zawsze. Czy ktoś mi czyścił dungeona, jak nie patrzyłem? Tak, tak mi zrobili. Ech. A nie, jest tutaj gościu. Peleryna Thetfordu, jak zawsze. Do tego proponuję albo czapkę Puritkę z tym laserem, z butkami na manę, czyli jak się wyprujecie z many, fajnie działa, nie? Fajnie działa ta Puritka. Jeśli wyprujecie się z many, to oczywiście buty, oczywiście powinniście je używać za każdym razem, kiedy przebiegacie pomiędzy pulami mobów, ale to tak poza tym może być, że po prostu, jakby to powiedzieć, nie będziecie potrzebowali, bo za blisko będziecie kolejnego pula mobów, to sobie po prostu odpuszczacie te buty. Ewentualnie jeśli widzicie, że nie korzystacie z nich całkiem, to możecie sobie przełączyć na drugi skill, jak zawsze to jest tylko dla was. Oczywiście używajcie zawsze jak tylko możecie, żeby po prostu utrzymywać tą full manę. Dobra. Czyli jak działa ten build? W tym momencie to tak. Na Q pierwszym mamy jakiś tam damage i dodatkowe przebicie, więc warto by było te Q jako pierwsze zaaplikować. Dodatkowo ten laser, który mamy na czapce, przerywa skille mobom, a E zadaje damage i też stunuje. W tylko damage zadaje. Także mamy praktycznie same obszarówki, więc nie jest tak źle. Co prawda nie są jakieś super, bo te W to trzeba strasznie długo kastować, ale mamy Q szybkie, E szybkie, czapkę szybką, także myślę, że nie powinniście się na tym buildzie w ogóle martwić o manę, Dlatego stwierdziłem, że same buty wystarczą, a nawet jakbyście stwierdzili, że nawet buty wam nie są potrzebne, to jeszcze możecie sobie do tego zapiąć skórzany na cooldowny. I to by tak wyglądało mniej więcej. Czyli najlepiej po prostu spulować moby jak tylko możecie. O, oczywiście ktoś tam mi przerywa. Spulować moby jak tylko możecie. Walnąć je z tego przebicia, walnąć je z łapki, na koniec im sprzedać potężny cios. Wiecie, jak będą zastunowane, to nie będą was biły, także to jest plus dla was wtedy. Więc TW bym proponował na sam koniec już walnąć, kiedy już sobie wszystko... Oj, odepchnąłem je. Kiedy już sobie wszystko ogarniecie, to wtedy widzicie, nie biją nas przez ten czas, kiedy ta łapka się odpala. Jest git. No dobra. To by było na tyle odnośnie tego buildu. W sumie tutaj nie ma nic ciężkiego. Możecie sobie jeszcze podmienić czapkę. Od razu pójść z tą czapką, ale tracicie tutaj damage, a ta czapka wam jest kompletnie niepotrzebna, jak widzicie. I tutaj możecie sobie wtedy śmiało te skórzane buty zapiąć. Co może wam pokonać? No, bo z bossem możecie mieć problem tak naprawdę. Bo no, boss jednak coś tam bije, prawda? I na nim kurtki tej nie użyjecie. Ale możecie sobie wtedy włączyć, jeśli boss jest stunowalny, bo niektóre nie są, no to możecie sobie oczywiście włączyć tą pasywkę, że co któryś tam autoatak stunujecie. To jest jedna rzecz dla was już do przodu. Możecie sobie wziąć inną klatę niż tą widma, jeśli sobie z bossami nie będziecie radzić. Na niej oczywiście będzie się fajniej czyścić. Pamiętajcie, że przebicie, które nakłada Q, tej klacie nie pomoże, bo ona i tak zadaje true damage. Także tym się na pewno nie łudźcie, <laughs> że to wam pomoże. Ta klata oczywiście według mnie jest najlepsza do czyszczenia, bo po prostu zadaje największy damage. Ale jeśli macie z nią problemy, to oczywiście możecie sobie zapiąć Stalkera bądź Helionkę, tak jak w poprzednich odcinkach. Stalkera to po prostu zadaje damage, a Helionka zadaje damage najmniejszy z tych trzech klat, ale jeszcze będzie was z maksymalnie 5 mobów leczyć, także dodatkowo będziecie mieli dużo łatwiej po prostu, czy nawet na bossie dodatkową przeżywajkę, coś, czego będziecie się po prostu leczyć. I to by się tyle zamykało w tym buildzie.
Czyli jest, można powiedzieć, banalnie prosty. Same obszarówki, także to, co nas powinno cieszyć najbardziej. No, chyba będziemy musieli zajrzeć do drugiego dungeona. Chociaż może nie. Chociaż może nie, bo przepniemy się na młotki. I na tych młotkach to czapka i buty taka sama zasada. A jeśli chodzi o same te młotki, to tak jak powiedziałem, pasywka jedna z tych pierwszych trzech. No polecam tą trzecią oczywiście, bo jak młotki działają. Zobaczcie, zrobimy coś takiego, że walniemy go z przebicia i odpalimy E i wtedy będziemy mega szybko nawalać. Możemy sobie właśnie jeszcze klatę do tego, tym razem odpiąć klatę najemnika. I nie, najemnika, Boże, co ja gadam. Łowcy. Klatę łowcy. <clears throat> Co ta klata daje? Klata daje, że mamy 60% attack speedu i 20% damage'a więcej. Czyli jeszcze tutaj sobie odepniemy 12% attack speedu. A co daje to E, że tak chcemy zboostować sobie ten attack speed. Mamy coś takiego, że zobaczcie. Jesteśmy wielcy na 10 sekund i zwiększa nam się nasze rezisty na magię i fizyczne. Dodatkowo nasze ataki additionally improves your normal attack damage by 135% and range by 50%. Czyli bijemy ponad dwa razy więcej z autoataków. I do tego, jak sobie odepniemy właśnie ten fajny attack speed, jeszcze większy damage, no to takie bossy to są dla nas bardzo mięciutkie. Także te podwójne młotki, to one są Forge Hammers, młotki kuźnicze po polsku chyba coś takiego jest. Jeśli sobie odepniemy z tą klatą, konkretnie tą klatą łowcy, to bossy będą naprawdę dla Was banalne. Troszkę gorzej będzie przy czyszczeniu z taką klatą. Oczywiście możecie sobie zabrać obie, nie? Ja proponuję na przykład wziąć sobie widma czy stalkera i po prostu z tymi młotkami też lecieć przez dungeona. W podobny sposób, po prostu będziecie szybko moby czyścić, będąc wielkim. I tyle, po prostu autoatakami będziecie dobijać te moby, które nie przeżyły Q, W i czapki. Albo na zmianę możecie jeden pull z tych młotków, a drugi właśnie z pozostałych skilli. Tak, to chyba było na tyle. Pamiętajcie, że nie musicie się zamykać na jedną klatę, tylko możecie sobie wziąć na przykład na czyszczenie całego dungeona widma, a potem sobie podmienić na samego bossa, na przykład na tych młotkach na hunterkę, albo na tym drugim młotku na przykład na stalkera. Także To chyba by było na tyle tak naprawdę w tym odcinku. Więcej z tych młotków raczej już nie wyciśniemy, ponieważ młotki nie są do tego przeznaczone. Te buildy są troszkę na siłę, tak oceniam je jako takie młotki ogólnie, jako takie średnie narzędzie do czyszczenia solówek, ale jeszcze te dwa młotki jakoś tam można, powiedzmy, że puścić w te solówki, że jeszcze da radę. Już tutaj pozostało nam niedużo broni, bo tak, miecze były, topory były, macki były, kusze były, młotki teraz były. Tutaj tak, włócznie były, z łukami jest ciężko, bardzo ciężko, nie wiem, czy coś uda się tutaj ugrać tak naprawdę, bo to już jest jeszcze gorzej niż z młotkami, z łukami, jeśli chodzi o czyszczenie. Powiem wam o nich po prostu, ale powiem, dlaczego się słabo czyści. Tutaj dalej mamy naturki. Naturkami jest ciekawa mechanika i może coś z tego się jeszcze wykręci. Sztylety były, kije. O, kije to jest tragedia, jeśli chodzi o czyszczenie. I kijami w ogóle zapomnijcie, że będziecie czyścić solodangi w jakimś sensownym tempie, tylko od razu wam mówię, kije nie są do solówek i o tym nie będzie odcinku. Nie będzie buildu po prostu, bo nie chcę, żebyście się tym męczyli, bo to jest bez sensu. Kije się inaczej fejmie, o tym innym razem. A tutaj Fire Frost był. I jeszcze Curse też jest bardzo, bardzo słaby do czyszczenia. Arcane jeszcze może coś na Arcane będzie. A jeśli chodzi o heala, no to jest po prostu heal. Zwykły heal, którym się po prostu solówek nie powinno czyścić. Dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście wasze propozycje możecie pisać w komentarzach odnośnie kolejnych odcinków. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Oczywiście do zobaczenia na kolejnym.